Conan Kaźmierski w żałobie. W ciągu tygodnia pożegnałem dwie osoby, z którymi dzieliłem życie. To już nie tylko trudny czas, to emocjonalna przepaść, z którą musi się zmierzyć młody celebryta. Conan Kaźmierski właśnie opublikował poruszający wpis, w którym przyznał, że w ciągu kilku dni stracił aż dwie bliskie osoby. Fani nie kryją współczucia. Komentarze pod jego postem w mediach społecznościowych pokazują ogromną falę wsparcia, jaką otrzymał. Chociaż na co dzień stroni od medialnego zgiełku, tym razem nie ukrył emocji. Kruche jest jutro, napisał. Cześć, tu Alicja, witajcie na moim kanale Alicja Plotki Gwiazdy, gdzie dziś dzielę się z wami wyjątkowo smutną informacją o Conanie Kaźmierskim, synu Dagmary, który przeżywa jedne z najtrudniejszych chwil w swoim młodym życiu. Conan Kaźmierski, znany widzom TTV jako syn Dagmary Kaźmierskiej z programu Królowe Życia, przez lata towarzyszył swojej mamie w niemal każdej medialnej aktywności. Już jako nastolatek zyskał ogromną sympatię widzów, a jego poczucie humoru, wrażliwość i inteligencja sprawiły, że szybko zdobył własne grono fanów. Z czasem jednak postanowił zejść z pierwszego planu i skupić się na studiach medycznych, które są jego prawdziwą pasją i powodem dumy dla matki. Choć nieczęsto publikuje osobiste przemyślenia w internecie, tym razem zdecydował się zabrać głos. A jego słowa wybrzmiały wyjątkowo mocno. Na początku października media obiegła informacja o śmierci Jacka Wójcika, znanego z Królowych Życia, który przez lata był bliskim przyjacielem Dagmary i towarzyszem wielu jej medialnych przygód. Conan również był z nim emocjonalnie związany. Wspólnie występowali w telewizji, szukali partnera dla Dagmary w jednym z programów, a prywatnie uchodzili za bardzo zżytą paczkę. Śmierć Jacka była dla nich ogromnym ciosem. Mimo głębokiego smutku, Dagmara i Conan nie pojawili się na pogrzebie, co wzbudziło wiele pytań i spekulacji. Sama celebrytka opublikowała emocjonalne pożegnanie. Żegnaj, Jake. Do zobaczenia w innym świecie. Miejmy go wszyscy w pamięci wesołego i zwariowanego. Dla wielu internautów był to jeden z najbardziej poruszających momentów tej jesieni. Tymczasem Conan, po krótkim milczeniu, opublikował osobisty wpis, który jeszcze mocniej chwyta za serce. Udostępnił zdjęcie w lustrze, na którym pozuje w eleganckim stroju i lekkim uśmiechu, jednak podpis nie pozostawia złudzeń. W ciągu zaledwie tygodnia przyszło mi pożegnać dwie osoby, z którymi dzieliłem lata życia. Jedna była moją najbliższą rodziną. Drugą kiedyś traktowałem jak rodzinę. Kruche jest jutro. Puśćmy w niepamięć wszelkie zwady.
Bądźcie w zdrowiu, napisał. Nie zdradził, kto oprócz Jacka Wójcika odszedł z jego życia, co tylko spotęgowało poruszenie fanów. W komentarzach pojawiły się setki słów wsparcia, kondolencji i ciepłych gestów, które miały dać mu siłę w tych trudnych chwilach. Internauci nie kryją wzruszenia. Conan, choć rzadko się otwiera, właśnie pokazał swoją najbardziej ludzką, kruchą stronę. Dagmara Kaźmierska tymczasem wróciła do aktywności medialnej i podróży, relacjonując kolejne wyjazdy do ciepłych krajów. Jej syn w cieniu kamer przeżywa jednak wewnętrzny dramat. Widać, że dla Conana to nie tylko medialna strata, ale prawdziwa, emocjonalna rana, która będzie się goić długo. Ten wpis to nie tylko żałoba, to ostrzeżenie, przypomnienie i refleksja. W kilku zdaniach Conan przypomniał, jak niewiele potrzeba, by życie odmieniło się na zawsze. I że warto doceniać bliskich, póki są obok. W świecie show biznesu, gdzie uśmiech bywa maską, ten moment prawdy wybrzmiał z wielką siłą.